Wyobraź sobie przez chwilę, że masz dostęp do mocy tak starej jak sam wszechświat, mocy, która może natychmiast zmienić twoją rzeczywistość. Czy odważyłbyś się z niej skorzystać? Co by było, gdybym powiedział, że ta moc już w tobie jest, czekając na aktywację? To nie jest moc ezoteryczna, magiczna, ani też nie jest to niewytłumaczona tajemnica. To jest umiejętność głęboko ludzka, umiejętność, która przez wieki była wykorzystywana przez niektóre z najjaśniejszych umysłów, od starożytnych mędrców po współczesnych naukowców. Dziś odkryję przed tobą metodę wizualizacji, która nie tylko przekształca twój umysł, ale może zmienić całą twoją rzeczywistość. Co byś zrobił, gdybyś mógł zmanifestować to, czego pragniesz, z precyzją architekta, który buduje swoją wizję w kamieniu i beton? Odpowiedź leży w wizualizacji, a nie w byle jakiej wizualizacji. Porozmawiamy o ukrytej metodzie, której nie chcą, żebyś znał, metodzie, która, gdy jest stosowana właściwie, może sprawić, że twoje marzenia zmaterializują się na twoich oczach. Pytanie brzmi, dlaczego nie każdy ma dostęp do tej wiedzy? Odpowiedź tkwi w wpływie, jaki ta moc może mieć na nasze życie i, co najważniejsze, na kontrolę struktur władzy, które rządzą naszym społeczeństwem. Gdyby ludzie wiedzieli, jak manifestować swoje pragnienia tą metodą, świat by się zmienił, a wiele systemów rządzących naszym życiem stałoby się zagrożone. Ale dziś odkryję przed tobą prawdę. Proces wizualizacji, który ci pokażę, to nie tylko technika, to proces, który angażuje umysł, ciało i energię i ma moc przekształcania nie tylko tego, czego pragniesz, ale samej istoty tego, kim jesteś. W ciągu następnych kilku minut zgłębimy klucze tej metody, jak możesz ją zastosować i co musisz wiedzieć, aby naprawdę działała. Jeśli podążysz tymi krokami i zrozumiesz, co zamierzam ci pokazać, znajdziesz się na drodze do manifestacji życia. Przygotuj się, bo to, czego zaraz się nauczysz, zmieni sposób, w jaki postrzegasz rzeczywistość i pozwoli ci stworzyć życie, o jakim zawsze marzyłeś. Ale zanim się zanurzymy, chcę, abyś głęboko pomyślał o czymś, co tak naprawdę pragniesz w swoim życiu. To nie są powierzchowne pragnienia, lecz to, co całkowicie zmieniłoby twoje istnienie. Jeśli masz to jasno w swojej głowie, prawdziwa podróż ku manifestacji zaczyna się teraz. Aby w pełni zrozumieć moc tkwiącą w tej metodzie wizualizacji, musimy cofnąć się w czasie i zbadać, jak starożytni wiedzieli to, co my dopiero zaczynamy odkrywać. Historia jest pełna postaci i kultur, które używały ludzkiego umysłu do niesamowitej transformacji swojej rzeczywistości.
Jeśli przyjrzymy się uważnie, dostrzegamy, że sekrety, które teraz ujawniamy, nie są nowe. Były po prostu ukryte, starannie chronione przez wieki. Pierwsze cywilizacje, takie jak egipska, rozumiały już znaczenie umysłu w tworzeniu rzeczywistości. Kapłani starożytnego Egiptu ze swoją głęboką wiedzą ezoteryczną stosowali zaawansowane praktyki wizualizacji podczas rytuałów sakralnych. Wierzono, że poprzez precyzyjne i jasne wizualizacje mogą przywołać łaskę bogów, zmieniać swoje otoczenie i manifestować zmiany w samej rzeczywistości. Te wiadomości były tak chronione, że tylko wyselekcjonowana elita wtajemniczonych miała do nich dostęp. Na przestrzeni historii hermetycy również nauczyli, że wszechświat jest mentalny, że wszystko, co istnieje, ma podstawy mentalne i energetyczne. Ta fundamentalna zasada znajduje się w Kibalionie, tekście o dużym znaczeniu w tradycji hermetycznej, który utrzymuje, że całość to umysł. Idea, że nasz umysł może oddziaływać z rzeczywistością fizyczną, nie jest nowością współczesnej nauki. Jest to koncepcja, która była przekazywana przez wieki. Nawet bliżej naszych czasów postacie takie jak Nikola Tesla zostawiły wskazówki dotyczące klucza do zrozumienia rzeczywistości i sposobów interakcji z nią. Tesla, znany ze swojej rewolucyjnej pracy w dziedzinie elektryczności i magnetyzmu, twierdził, że jeśli chcesz zrozumieć wszechświat, musisz myśleć o energii, częstotliwości i wibracji. Te słowa korespondują z naukami starożytnymi, które przez tysiąclecia głosiły, że wszystko we wszechświecie, w tym nasz umysł, wibruje na konkretnej częstotliwości. I tutaj wkracza wizualizacja. To, co wielu uważa za prosty akt wyobraźni lub fantazji, jest tak naprawdę potężnym mechanizmem łączącym ludzki umysł z siłami rządzącymi wszechświatem. Będąc ludźmi, będącymi częścią samego wszechświata, możemy przez dostosowanie się do odpowiednich częstotliwości transcendentować fizyczne ograniczenia i połączyć się z przepływem powszechnej obfitości. Jednak starożytna mądrość nie ograniczała się tylko do teorii. Mnisi buddyjscy z Tybetu, na przykład, praktykowali ekstremalnie złożone techniki wizualizacji jako część swojej drogi do oświecenia. Dzięki tym praktykom nie tylko transformują swoje postrzeganie rzeczywistości, ale także zmieniają swoją świadomość i łączą się z wyższymi wymiarami istnienia. Kluczowe jest zrozumienie, że moc wizualizacji nie polega tylko na przyciąganiu materialnych rzeczy, takich jak bogactwa czy osiągnięcia. Wizualizacja ma znacznie głębszą funkcję.
W wielu tradycjach duchowych zdolność wizualizacji nie jest tylko techniką na zdobycie pożądanych rzeczy, ale drogą do transformacji wewnętrznego ja. Prawdziwym celem wizualizacji jest zmiana naszej wewnętrznej wibracji, a poprzez to zmiana naszej relacji ze światem zewnętrznym. Starożytna koncepcja prawa przyciągania łączy się z tymi zasadami, choć często jest źle rozumiana w kulturze popularnej. Prawdziwe znaczenie prawa przyciągania to to, że to, co myślisz i czujesz, generuje wibrację, która wpływa na twoje otoczenie. Ta zasada występuje w niemal wszystkich tradycjach duchowych, jak na górze, tak na dole, jak wewnątrz, tak na zewnątrz. Więc dlaczego nie wszyscy mają dostęp do tej mocy? Odpowiedź leży w tym, jak zostaliśmy uwarunkowani. Tajne stowarzyszenia i elity władzy rozumiały tę wiedzę przez wieki i utrzymywały ją w ukryciu, aby zachować kontrolę. Teraz wiedza zaczyna wychodzić na jaw. Wiedza o wizualizacji i o tym, jak jej poprawnie używać do materializacji rzeczywistości, nie jest zarezerwowana dla nielicznych, ale jest dostępna dla każdego, kto jest gotowy eksplorować poza tym, czego nauczyli nas w szkołach i mediach. To jest moment, w którym możemy odzyskać naszą prawdziwą twórczą moc. Teraz, kiedy znamy kontekst, w jakim ta wiedza była chroniona i strzeżona przez długi czas, czas zgłębić, jak działa metoda wizualizacji, która pozostała ukryta. Wizualizacja to coś więcej niż tylko technika wyobraźni. To głęboki akt transformacji mentalnej i energetycznej, zapomniany klucz do odkrycia mocy, która tkwi w każdym z nas. Aby zrozumieć, jak to naprawdę działa, istotne jest zbadanie podstawowych zasad ludzkiego umysłu, fizyki kwantowej i neurobiologii, które wyjaśniają, jak rzeczywistość odpowiada na nasze najgłębsze. Wyobraź sobie na chwilę, że twój umysł jest jak magnes. Tak jak magnes przyciąga metalowe przedmioty. Twoje myśli i emocje przyciągają doświadczenia do twojego życia. Ale w przeciwieństwie do zwykłego magnesu, umysł nie przyciąga tylko fizycznie. Jest związany z częstotliwościami energetycznymi. Każda myśl i emocja, które przeżywasz, emituje specyficzną wibrację, która wchodzi w interakcję z wszechświatem, tworząc pole magnetyczne wpływające na świat wokół ciebie. Tutaj wchodzi w grę podstawowa zasada, którą odkryliśmy w naukach wielkich myślicieli, takich jak Nikola Tesla. Jeśli chcesz odkryć sekrety wszechświata, myśl w kategoriach energii, częstotliwości i wibracji. Wszystko od powietrza, które wdychasz, po przedmioty, których dotykasz, ma częstotliwość wibracyjną. Nawet myśli, które nie są materią fizyczną, mają częstotliwość wibracji, która ma bezpośredni wpływ na świat materialny.
Ta idea została potwierdzona przez nowoczesne badania. W szczególności dziedzina neurobiologii i fizyki kwantowej udowodniła, że wizualizacja aktywuje konkretne obszary w mózgu, symulując doświadczenie, które sobie wyobrażamy. Dr Joe Dispenza, znany z pracy w neurobiologii oraz związku między umysłem a ciałem, wyjaśnia, że gdy wizualizujemy w sposób spójny, nasz mózg nie odróżnia tego, co realne, od tego, co wyobrażone. W rzeczywistości aktywuje te same obszary neuronowe, jakby to, co wizualizujemy, już się działo w naszej rzeczywistości. To zjawisko nazywa się neuroplastycznością. Kiedy powtarzamy wizualizację, połączenia neuronowe w naszym mózgu reorganizują się, co pozwala naszej myśli dostosować się do przyszłości, którą tworzymy. Ten proces to coś więcej niż tylko proste ćwiczenie mentalne. To rzeczywista i namacalna zmiana w naszej fizjologii, która otwiera drzwi do nowych możliwości. Dzięki wizualizacji dosłownie przeprogramowujemy nasz umysł, aby zaakceptować rzeczywistość, którą pragniemy zmanifestować. Jednak samo myślenie o tym, czego pragniesz, to za mało. To właśnie tutaj większość ludzi popełnia kluczowy błąd. Nie chodzi tylko o wyobrażanie sobie tego, czego chcesz. Chodzi o to, aby poczuć to głęboko w swojej istocie. Skuteczna wizualizacja zachodzi wtedy, gdy nie tylko mentalnie widzisz to, czego pragniesz, ale także emocjonalnie to czujesz, jakby już miało. Weźmy na przykład sportowca wizualizującego zwycięstwo w zawodach. Nie tylko wyobraża sobie akt wygranej, ale pozwala sobie doświadczyć emocji związanych z triumfem, radości, dumy i satysfakcji. W tym momencie jego ciało i umysł są zharmonizowane z wygraną, co tworzy wibrację we wszechświecie, która przyciągnie manifestację tego wydarzenia w rzeczywistości. To jest ukryta moc wizualizacji. Spójność między umysłem a emocjami, między tym, co myślisz, a tym, co czujesz. Ta spójność jest kluczem do natychmiastowej manifestacji. Podsumowując, akt wizualizacji to nie tylko proste ćwiczenie mentalne czy zwykła fantazja. To głęboki proces, który polega na przestawieniu umysłu i ciała, aby dostosować je do częstotliwości Twoich pragnień. Wizualizacja aktywuje ośrodki mózgowe, zmienia Twoją fizjologię, a co najważniejsze, tworzy wibrację, która bezpośrednio współdziała z wszechświatem. Teraz, gdy rozumiemy, jak ten proces działa z perspektywy naukowej, możemy przejść do praktycznej techniki, która była starannie ukrywana przed większością ludzi przez techniki, która, jeśli jest stosowana poprawnie, może w okamgnieniu przemienić Twoje życie. Następnie ujawnimy prawdziwą metodę wizualizacji, która była starannie strzeżona przez elity i nauczana jedynie w wybranych kręgach. Przygotuj się na odkrycie, jak skutecznie odblokować moc manifestacji, a przede wszystkim z pełną pewnością.
Teraz, gdy zbadaliśmy podstawowe zasady skutecznej wizualizacji, nadszedł czas, aby zagłębić się w to, jak praktycznie i prosto zastosować tę starożytną wiedzę, aby manifestować to, czego pragniesz. Moc wizualizacji to nie tylko abstrakcyjna teoria, ale narzędzie, które, gdy jest używane prawidłowo, może natychmiastowo i precyzyjnie odmienić twoje życie. Oto dokładne kroki, które musisz wykonać, aby aktywować tę moc w sobie. Krok pierwszy. Jasność w tym, co chcesz przyciągnąć. Pierwszym krokiem do udanej wizualizacji jest absolutna jasność co do tego, co pragniesz wprowadzić w swoje życie. Ta jasność jest kluczowa, ponieważ bez jasno określonego celu jest jak próba nawigacji po oceanie bez wyznaczonego kierunku. Wszechświat nie może działać na twoją korzyść, jeśli nie wskażesz mu konkretnego celu. Poświęć chwilę na refleksję nad tym, czego naprawdę pragniesz. Nie daj się wpłynąć tym, co myślisz, że powinieneś chcieć. Co tak naprawdę napełnia cię emocjami i sensem. Czy to obfitość finansowa, głęboki związek, zmiana kariery, czy może wewnętrzny spokój? Ważne jest, aby to pragnienie pochodziło z twojego serca, abyś czuł to jako potrzebę, a nie tylko jako powierzchowność. Gdy już masz jasność co do swojego pragnienia, spisz lub opisz szczegółowo to, co chcesz przyciągnąć. Jasność twojego celu powinna być tak precyzyjna, że będziesz mógł łatwo zwizualizować go w swojej wyobraźni. Krok drugi. Szczegółowa wizualizacja z emocjami. Gdy już wiesz, czego pragniesz, czas zanurzyć się w samą wizualizację. Kluczowe jest, aby wizualizacja była tak szczegółowa i realistyczna, jak to możliwe. Nie wystarczy zamknąć oczy i zobaczyć mgliste wyobrażenie tego, czego pragniesz. Musisz zanurzyć się we wszystkich zmysłach, aktywując każdą ze swoich zdolności. Wyobraź sobie, że żyjesz tą rzeczywistością teraz. Pomyśl o szczegółach, gdzie się znajdujesz, co widzisz wokół siebie, jakie zapachy możesz poczuć, jakie dźwięki słyszysz. Jak się czujesz emocjonalnie, doświadczając tego? Spraw, aby twoja wizualizacja była tak żywa, że twój umysł nie będzie w stanie odróżnić, czy to, co widzisz i czujesz, dzieje się w tej chwili, czy to odległa przyszłość. Tutaj wchodzi w grę emocja wyprzedzająca, ten zasadniczy odcinek uczucia, jakbyś już żył swoim pragnieniem. Na przykład, jeśli chcesz przyciągnąć sukces w swojej karierze, nie tylko zwizualizuj się w prosperującym środowisku pracy, ale poczuj emocje wynikające z osiągnięcia tego sukcesu. Poczuj dumę, satysfakcję, ulgę, radość i wdzięczność za to, że to osiągnąłeś. Musisz czuć te emocje tak, jakby były aktualną rzeczywistością. Emocje nadają mocy twojej wizualizacji. Kiedy doświadczasz emocji związanych z pragnieniem, wysyłasz bardzo silne sygnały do swojego mózgu, co aktywuje procesy neuroplastyczności.
To z kolei zaczyna przekształcać twoje postrzeganie rzeczywistości, dostosowując je do tego, co wizualizujesz. Ważne jest, aby nie tylko widzieć swoje pragnienie, ale także czuć je w całym swoim jestestwie. Następnym krokiem w procesie wizualizacji jest podniesienie twojej osobistej wibracji. Wszystko we wszechświecie znajduje się w ciągłej wibracji, od cząstek subatomowych po planety krążące w kosmosie. Podobnie jak wszystko inne, twoje myśli, emocje i pragnienia również mają swoją wibrację. Kiedy wizualizujesz z klarownością i emocjami, emitujesz konkretną częstotliwość do wszechświata, energetyczny sygnał, który współbrzmi z tym, co pragniesz przyciągnąć. Im wyższa będzie twoja emocjonalna i mentalna wibracja, tym bardziej będzie zharmonizowana z rzeczywistością, którą chcesz stworzyć. Jak podnieść swoją wibrację? Odpowiedź jest prosta. Praktyka wdzięczności. Wdzięczność to jedna z najpotężniejszych częstotliwości, które możesz doświadczyć. Praktykując wdzięczność za to, co już masz, nawet zanim nadejdzie to, co manifestujesz, dostosowujesz się do energii wszechświata i nawiązujesz bezpośrednie połączenie z obfitością. Wyobraź sobie, że za każdym razem, gdy czujesz wdzięczność, twoja energia wzrasta, jakbyś ładował baterię. Im więcej dziękujesz, tym więcej pozytywnej energii emitujesz, co stawia cię na częstotliwości, która przyciągnie to, czego pragniesz. Ten stan wysokiej wibracji jest kluczowy, aby aktywować prawo przyciągania i zmanifestować swoją rzeczywistość. Krok czwarty. Stworzenie codziennego rytuału. Wizualizacja nie powinna być wydarzeniem jednorazowym. Podobnie jak mięsień musi być ćwiczona i wzmacniana z czasem. Aby wizualizacja miała maksymalny wpływ, powinna stać się codziennym rytuałem. To nie oznacza, że musisz spędzać godziny na wizualizacji każdego dnia, ale ważne jest, aby stworzyć regularną przestrzeń na ten akt manifestacji. Możesz poświęcić kilka minut rano, zanim rozpoczniesz dzień, aby wizualizować z klarownością i emocjami to, czego pragniesz. W tym czasie upewnij się, że jesteś w zrelaksowanym stanie, bez distractions. Oddychaj głęboko, opuść wszelkie napięcie i zanurz się w wizualizacji. Zrób to konsekwentnie każdego dnia, aby wzmocnić tę nową rzeczywistość w swoim umyśle. Krok piąty. Puść i zaufaj. Ostatnim krokiem w procesie wizualizacji jest odpuszczenie i zaufanie, że wszechświat już pracuje dla ciebie.
Wiele osób popełnia błąd, zbytnio kurcząc się do swoich pragnień, co może prowadzić do niepokoju lub wątpliwości. Pragnienie powinno być wysyłane do wszechświata z pewnością, że już się manifestuje. Kiedy dojdziesz do tego punktu, musisz w pełni zaufać procesowi. Jeśli wizualizowałeś z pewnością i emocjami, kolejnym krokiem jest pozwolenie, aby możliwości pojawiły się w twoim życiu. Manifestacja nie zawsze zachodzi w taki sposób, jakiego oczekujemy, ale zawsze dzieje się w sposób, którego potrzebujemy. Bądź otwarty na przyjęcie tego, o co prosiłeś, i dostosowanie się do zmian, które zachodzą w twoim życiu. Podsumowując, metoda wizualizacji to potężny proces, który wymaga jasności emocji, konsekwencji wysokiej wibracji i przede wszystkim zaufania, że to, co wizualizowałeś, już zmierza w twoją stronę. Stosując te kroki, nie tylko przyciągniesz to, czego pragniesz, ale przekształci twoje życie w sposób głęboki i trwały. W tej podróży eksploracyjnej dotyczącej metody wizualizacji odkryliśmy starożytny i potężny sekret, ukrywany przez wieki, który teraz jest w twoim zasięgu. Dowiedzieliśmy się, że wizualizacja to nie tylko prosta gra umysłowa, ale narzędzie głębokiej transformacji. Jeśli zanurzyłeś się w tych zasadach i wprowadziłeś je do swojego codziennego życia, nie tylko będziesz manifestować swoje pragnienia. Wszystko, o czym rozmawialiśmy do tej pory, kręci się wokół jednego zasady. Umysł jest mostem między światem niewidzialnym a światem materialnym. Kiedy przejmujesz świadomą kontrolę nad swoim umysłem, swoimi myślami i emocjami, możesz kształtować świat wokół ciebie. Widziałeś, jak nowoczesna nauka, badając neurobiologię i fizykę kwantową, popiera to, co dawne tradycje duchowe zawsze wiedziały, że myśli, emocje i energia są splecione w taki sposób, że twój wewnętrzny stan odzwierciedla się zewnętrznie w twoim życiu. Pamiętaj, że klucz do całego tego procesu leży w pewności. Wszechświat odpowiada nie na rozpacz ani walkę, ale na wibrację absolutnej pewności, którą emitujesz. Kiedy wizualizujesz, musisz czuć każdą komórką swojego ciała, że to, czego pragniesz, już w tym momencie jest twoje. Nie ma potrzeby czekać, aż przyszłość się zmaterializuje, ponieważ w świecie kwantowym przyszłość już się dzieje teraz. Prawdziwa moc wizualizacji leży w spójności między umysłem a sercem. Kiedy te dwie wewnętrzne siły są w harmonii, twoja manifestacja staje się nieuniknionym faktem. Nie ma już wątpliwości ani niepewności, tylko głębokie przekonanie, że to, co wyobraziłeś sobie, już jest w twoim życiu.
Gdy podążasz tą ścieżką, twoja wibracja się dostosowuje, a wszechświat zaczyna szybko Pamiętaj, że ten proces to nie coś, co należy robić tylko raz i oczekiwać magicznych rezultatów. Wizualizacja to ciągły proces, codzienny nawyk, który łączy cię z najgłębszym ja. Każdego dnia, gdy praktykujesz tę technikę, jesteś o krok bliżej, by stać się świadomym architektem swojego losu. Co więc zrobisz z tą mocą, którą teraz masz w swoich rękach? Jakie marzenia zamienisz w rzeczywistość? Jedynym ograniczeniem jest twoja wyobraźnia, a jedyną przeszkodą jest wątpliwość. Umiejętność tworzenia tego, czego pragniesz, już w tobie jest, a teraz masz narzędzia, aby ją wykorzystać. Jak się nauczyłeś, wizualizacja to tylko część procesu. To akt wiary, pewności i działania. Nie wystarczy wizualizować. Musisz żyć tak, jakbyś już posiadał to, o co prosiłeś. Następnym krokiem jest włączenie tego do swojego codziennego życia i działanie odpowiednio z pewnością, że to, co zmanifestowałeś, w chwilach niepewności lub wątpliwości zawsze pamiętaj tę zasadę. Absolutna pewność jest kluczem do kreacji. Jeśli uda ci się utrzymać tę wizję, wszechświat nie będzie miał innego wyjścia, jak tylko odzwierciedlić rzeczywistość, którą wybrałeś. Zachęcam cię do zastanowienia się, czego tak naprawdę pragniesz w swoim życiu, do poświęcenia chwili na wizualizację całym swoim jestestwem tej idealnej przyszłości, która na ciebie czeka. Energia, którą zainwestowałeś w ten proces, wkrótce odbije się w twoim codziennym życiu. Jeśli ta wiedza zarezonowała z tobą, jeśli czujesz, że teraz rozumiesz, jak wizualizacja może działać w twoim życiu, czas na działanie. Nie pozwól, by te informacje pozostały tylko słowami. Wprowadź je w siebie, praktykuj, żyj z pewnością i patrz, jak świat wokół ciebie zaczyna się zmieniać. Zachęcam cię do subskrypcji kanału, do polubienia i podzielenia się tym filmem z tymi, którzy również zasługują na odkrycie tych głębokich sekretów. Czego czekasz, by wziąć kontrolę nad swoim życiem i stworzyć swoją własną rzeczywistość? Odpowiedź jest w twoich rękach. Musisz tylko zacząć wizualizować.